No, od rana mamy już uczniów zainteresowanych, chociaż większość z nich otrzymała informacje na swoje telefony komórkowe bądź na swoje adresy mailowe o tym, czy zostali zakwalifikowani do naszej szkoły, czy nie. Cieszymy się, bo mamy tych kandydatów sporo, a zaproponowaliśmy naukę w tym roku początkowo w piętnastu klasach, a ponieważ bardzo duże zainteresowanie klasą matematyczno-fizyczno-informatyczną, to zarówno na poziomie pogimnazjalnym, jak i policealnym zdublowaliśmy wraz za zgodą władz miejskich tę ilość y, uczniów, czyli zamiast trzydziestu dwóch sześćdziesięciu czterech. W naszej szkole y, dość standardowo zaproponowaliśmy klasy w, na y, poziomie po szkole, pod, po szkole y, gimnazjalnej, klasy matematyczno-fizyczno-informatyczne, klasa matematyczno-geograficzna, dwie klasy biologiczno-chemiczne i jedną klasę humanistyczną z rozszerzoną historią, językiem polskim i W O S-em, później językowe dwie klasy, klasy dwujęzyczną z hiszpańskim jak zawsze, a po szkole podstawowej bardzo podobne profile, plus do tego jeszcze jedną klasę sportową i klasę wstępną, czyli to jest klasa po szkole podstawowej, tak zwana klasa zerowa, przygotowująca do klasy dwujęzycznej hiszpańskiej z, i nazywa się klasą wstępną. Dzisiaj jest ten pierwszy dzień po opublikowaniu list. Myślę, że w tej chwili część uczniów się cieszy, część zastanawia się, czy przyjąć ofertę, która została im przedłożona, czyli przekierowanie do innych klas bądź szkół. Jest grupka też uczniów, którzy nigdzie nie zostali zakwalifikowani i oni też będą brali udział. Powiedziałam też, bo ci, którzy zostali przyjęci, ci są zadowoleni, ci niezadowoleni i ci nigdzie nie przyjęci, mogą wziąć udział jeszcze w drugiej rekrutacji, czyli w drugiej turze.
Bardzo się cieszymy, że dostałyśmy się do liceum.
Wymarzonego liceum do L O dziewięć.
Dlaczego właśnie to liceum?
Bo chodziłyśmy tutaj do gimnazjum i bardzo lubimy tę szkołę.
Jest bardzo dużo profili i jest bardzo wysoki poziom.
Próg był około sto sześćdziesięć punktów, co jest takim, myślę, przeciętnym wynikiem.
Do jakich klas się dostałyście?
Z biolchemem, z rosyjskim.
Ja do klasy C, to jest biolchem z niemieckim i hiszpańskim.